Witajcie kochani na kanale Prawda o Prawdzie. Króciutki temat biblijny na temat <clears throat> mojej hipotezy o tym, że świadkowie Jehowy nie są świadkami Jehowy, że to są świadkowie szatana diabła. Dlaczego tak twierdzę? Dlaczego tak ostro mówię i oskarżam? <clears throat> Otóż dlatego, że oni sami w swojej literaturze i w swoim przekładzie tak zwanego ich Pisma Świętego, przekładu Nowego Świata, pokazują, jaki mają stosunek do szatana diabła, jaki stosunek mają do Jezusa Chrystusa jako naszego Zbawiciela. Zaraz zobaczycie, o co mi chodzi. <clears throat> Jeżeli wpiszemy w biblioteczce Świadków Jehowy szatan diabeł z małej litery, to wyświetla się, że w publikacjach Strażnicy, w piśmie ich w przekładzie Nowego Świata występuje 286 razy szatan diabeł i wszędzie tam jest napisany szatan diabeł z dużej litery. Kogo określamy <clears throat> pisząc z dużej litery coś? Jakiś dany tytuł, czy imię, czy zwrot jakiś. Ma to powiększyć statut tej osoby, ma to pokazać jej szacunek, cześć, to, że jest to w jakiś sposób dla nas ważne. <clears throat> Zobaczmy, w jaki sposób wyrażają się zatem świadkowie Jehowy o naszym Zbawicielu. Zobaczmy sobie Ewangelię Jana, pierwszy rozdział, pierwszy werset. Bardzo znany, 100 razy poruszany fragment o tym. Na początku było Słowo, a Słowo było u Boga i Bogiem było Słowo. Jedyny przykład, który umniejsza rolę tutaj Chrystusa, jest przykład Nowego Świata, gdzie Bogiem jest małe litery. Ale nawet nie o ten fragment mi chodzi. Czwarty rozdział, 42 werset zobaczmy. <clears throat> I zaczęli mówić do niewiasty: wierzymy już nie dzięki Twemu opowiadaniu, sami bowiem usłyszeliśmy i wiemy, że ten człowiek naprawdę jest wybawcą świata. Zobaczcie, wybawcą świata Chrystus jest. W jaki sposób inne przykłady mówią o naszym Zbawicielem świata przez duże Z? Zbawicielem świata, jest zbawcą świata, jest Zbawicielem świata. I każdy przykład, jaki będziemy czytać, <clears throat> będzie nam mówił o tym, że Chrystus Jezus jest Zbawicielem przez duże Z. Teraz porównajmy to z tym, w jaki sposób świadkowie Jehowy uważają szatana diabła. Ja jako uczeń Chrystusa, dla mnie szatan diabeł na pewno nigdy nie będzie z dużej litery napisany, ponieważ w żaden sposób nie będę starał się powiększyć jego roli albo dawać jakikolwiek mu szacunek przez to, żeby pisać z dużej litery, wręcz przeciwnie, z małej, aby pokazać, jak tak naprawdę kim on jest i co znaczy. Natomiast w literaturze Świadków Jehowy jest zrobione na odwrót. Rola naszego Pana i Zbawcy Chrystusa jest umniejszona, z małej litery wszystko jest zrobione. <clears throat> To nie tylko odnosi się Chrystusa, ale także aniołów. Natomiast szatan diabeł jest na głównym piedestale, jak gdyby. Zastanówcie się teraz, czy Świadkowie Jehowy to nie jest ten anioł podający się za anioła światłości, a tak naprawdę jest to demoniczny duch? Ja myślę, że tak. Te dowody mnie przekonują. Pewnie się dziwicie na koniec, skąd ta rana u mnie na głowie. Otóż ciąłem ostatnio na pile i kawałek drewna po prostu odprysnął i rozciął mi czoło, musiałem jechać do szpitala, ale już wszystko w porządku. Dziękuję za wysłuchanie. Możecie te fragmenty wykorzystać w rozmowie z najbliższymi. Zobaczcie, w jaki sposób jest umniejszana rola naszego Pana przez Świadków Jehowy, a w jaki sposób jest wywyższany szatan diabeł. Pozdrawiam Was serdecznie.